Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na briefingu z okazji zbliżającego się 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który już 28 stycznia zagra w Kołobrzegu w wielu miejscach. Jest mi ogromnie miło, że ze mną jest tylu przedstawicieli organizacji, służb, które będą grały razem z nami. A zaczniemy, poprosimy o kilka słów na początek naszą dzielną wolontariuszkę od wielu lat i przy okazji panią prezydent miasta Kołobrzeg, panią Annę Mieczkowską.
Dzień dobry, szanowni państwo. Miło mi jest wszystkich państwa powitać. Tak naprawdę w przededniu, można powiedzieć, wielkiego finału, który jak co roku w Kołobrzegu będzie bardzo hucznie obchodzony. Mam tu na myśli 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i jako prezydent, ale również jako wolontariuszka, bo zawsze bardzo chętnie ruszam z puszką kwestarską na ulicę, by zebrać choć trochę środków i przekazać na szczytny cel. Jestem niezwykle dumna, że mogę w tym wielkim dziele uczestniczyć z tak wspaniałymi wolontariuszami, z ludźmi, którzy oddają własny czas, własne serce, energię, poświęcają się po to, żeby razem z nami zbierać pieniądze na rzecz tych, którzy tej pomocy potrzebują. I jak zawsze w Kołobrzegu tego dnia będzie wiele radości, szczęścia, nadziei, ale również będzie również ta nadzieja, że pomoc dla tych, którzy ją potrzebują, dotrze, bo cel tegorocznego finału to są płuca po pandemii, po strasznej chorobie, z którą borykaliśmy się i z którą wciąż zmagają się ludzie na całym świecie. Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że są z nami przedstawiciele służb mundurowych. Muszę przyznać, że brakowało nam was bardzo. Wasze zaangażowanie i poświęcenie dowodzi, że to jest właśnie współpraca i solidarność. Jest takim silnym fundamentem, na którym możemy budować naszą wspólnotę. Szanowni Państwo, a co tego dnia będzie się działo? Będzie się działo wiele wspaniałych wydarzeń. Będą koncerty, spotkania. Będzie można spotkać wolontariuszy przy ratuszu miejskim, na ulicy Mariackiej, tak, jest silna reprezentacja, przy molo, przy latarni morskiej, w Muzeum Bursztynu. No i wszędzie będzie pewnie rozbrzmiewała muzyka i będzie słychać nasze radosne uśmiechy, bo liczę na to, że po prostu Państwo licznie tego dnia wyjdziecie. Będą aukcje i chciałabym tu trochę zapromować mój skok ze spadochronem w tandemie, który wystawiłam na licytację i czekam na tych śmiałków, którzy nie będą bali się razem ze mną. Mam nadzieję, że już w kwietniu wyskoczyć z 4000 metrów i po prostu podziwiać piękno ziemi zachodniopomorskiej. Cel jest szczytny i ta licytacja wciąż trwa. Proszę się pospieszyć, jeśli ktoś chciałby razem ze mną wyskoczyć i skoczyć ze spadochronu. A trzymam tu nie bez powodu numer 1, bo okazało się dzisiaj, że również tego dnia pobiegnę w biegu ulicznym.
<laughs> Są tu przedstawiciele naszych Stowarzyszenia Nadmorscy Biegacze, którzy też chcą się włączyć aktywnie, no a nie ma chyba lepszej metody niż po prostu niech każdy tego dnia da z siebie wszystko. Niech każdy zrobi to, co lubi. Ja pobiegnę, będę morsowała, więc będzie mnie można spotkać w różnych miejscach, ale przede wszystkim z puszką będę przemierzała ulice naszego miasta. A już od 15:30 zapraszamy wszystkich do hali Milenium, bo tu będzie biło serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tu będzie sztab od rana do późnych godzin, albo raczej wczesnych godzin porannych. Później liczył pieniądze, które będą zebrane. O godzinie 20 oczywiście będzie światełko do nieba. Mamy mnóstwo atrakcji. Teraz nie wiem, kto zgodnie z scenariuszem będzie. Bardzo proszę, oddaję tu szefowi sztabu kołobrzeskiego.
Jest scenariusz.
Maciek, proszę.
Tak jak pani prezydent wspomniała, jest nam ogromnie miło, że będą grały z nami również służby i poprosiłbym pokrótce o to, żeby opowiedzieli przedstawiciele służb o tym, co będzie się działo, co pokażą fajnego na finał. Mamy z nami panią sierżant sztabową Karolinę Seman z Kołobrzeskiej Policji. Zapraszam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak co roku Komenda Powiatowa Policji w Kołobrzegu zapewni oczywiście bezpieczeństwo kwestującym uczestnikom finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jednak w tym roku włączamy się czynnie do udziału w wielkim finale Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kołobrzegu, bo na rynku miejskim w Kołobrzegu wystawimy swój namiot profilaktyczno-edukacyjny, a tam zachęcamy dzieci i młodzież do czynnego udziału w różnego rodzaju grach i zabawach, które będą prowadzili policjanci, właśnie w związku z promowaniem bezpieczeństwa w powiecie. W związku z tym no serdecznie ich wszystkich zapraszamy, ale to nie tylko edukacja, to także zabawa, to także informowanie, więc będziemy opowiadali o tym, jak wygląda praca w kołobrzeskiej policji, w kołobrzeskiej komendzie. No, atrakcją taką będzie oczywiście nasz technik kryminalistyki, który pokaże, jak zbiera ślady z miejsca zdarzenia, z miejsca przestępstwa. Pokażemy także, jak wygląda wyposażenie policji, wyposażenie naszej jednostki, wyposażenie służbowe policjanta, a więc różnego rodzaju umundurowania, środki przymusu bezpośredniego, ale także wyposażenie techniczne, bo będą z nami nasze radiowozy, w tym jeden radiowóz w nowym oznakowaniu. No i jeżeli pogoda pozwoli, wiem, że taką główną atrakcją dla najmniejszych jest oczywiście policyjny motocykl, więc myślę, że postaramy się też o jego zapewnienie. Wszystkich serdecznie zapraszamy właśnie 28 stycznia na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie będziemy mówili o bezpieczeństwie i myślę, że tak jak inne służby będziemy zachęcali także do wstąpienia w nasze szeregi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Jest też z nami przedstawiciel placówki Straży Granicznej w Kołobrzegu, pani starsza sierżant Amanda Tatara. Zapraszam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Placówka Straży Granicznej w Kołobrzegu w tym roku z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotuje stoisko promocyjne. Będzie kład, będzie pojazd uprzywilejowany, będą gadżety Morskiego Oddziału Straży Granicznej z logotypem także WOŚP i podstawowy sprzęt używany w służbie. Tyle, dziękuję.
Dziękujemy. No i nie mogło oczywiście zabraknąć strażaków. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kołobrzegu również będzie z nami grała pod ratuszem. Pan kapitan Kamil Milczarek jest tutaj z nami. Zapraszam.
Życie się toczy, wzywa pomocy.
Z muzyką.
Tak, dokładnie. Witam Państwa serdecznie. Tutaj Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kołobrzegu pragnie zaprosić wszystkich już w tą niedzielę do tego, aby poczuć się jak strażak. Będziemy udostępniać dwa pojazdy pożarnicze. Będzie to pojazd gaśniczy, nowy, tegoroczny, pojazd GCBA Volvo, jak również podnośnik hydrauliczny SCH40. W tym dniu również przedstawimy dla Państwa umundurowanie strażaków do każdego rodzaju zdarzeń radiologicznego, chemicznego, medycznego, jak również tutaj do działań ratowniczo-gaśniczych. Udostępnimy również dla Państwa tutaj naszych funkcjonariuszy do tego, aby zapoznać Państwa z procedurami medycznymi, żeby każdy z Was mógł poznać zasady co do działań ratownictwa medycznego. Jak również w tym dniu będziemy mogli dla wszystkich chętnych porozmawiać, przedstawić walory, atuty, zadania, obowiązki każdego strażaka, jak również będziemy zapraszać serdecznie do wszystkich tutaj naszych mieszkańców do tego, aby każdy mógł zostać w przyszłości strażakiem, funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy przedstawicielom służb, a oprócz tego, co się będzie działo pod ratuszem, przy ratuszu będziemy również organizować bieg. Stowarzyszenie Nadmorscy Biegacze zorganizuje bieg z okazji WOŚP. Zapraszam serdecznie. Tu jest z nami pan Krzysztof Biedrzycki, prezes stowarzyszenia. Tak. Prezes stowarzyszenia, proszę.
Dzień dobry wszystkim. W imieniu stowarzyszenia zapraszam na bieg w ramach finału WOŚP. Bieg się odbędzie w Kołobrzegu o godzinie 10 przy ulicy Norwida. Przez 2 godziny sobie będziemy biegali swobodnie. Dla najlepszych mamy takie oto medale, mamy koszulki. Dla wszystkich mamy gadżety tutaj przygotowane przez MOSiR. Będzie ciepły, zimny posiłek, będą napoje.
Także wszystkich zapraszamy i wspólnie razem sobie pobiegamy. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Przy molo, jak zwykle tradycyjnie, wystąpi Kołobrzeski Klub Morsów. Jest z nami pan Łukasz Zięba, prezes tego klubu. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak jak kolega wspomniał, tradycyjnie Kołobrzeski Klub Morsów kwestuje zawsze przy molo. Oprócz tradycyjnej naszej rozgrzewki i punktualnego od godziny 12 wejścia do wody, będziemy też mieli różnego rodzaju atrakcje związane z korzystaniem z herbatki, słodkości, jak też drobne upominki lub gadżety klubowe będziemy wręczać przechodniom i wszystkim, którzy w tym dniu grać będą razem z nami. A już umówiłem się z panią prezydent, że wspólnie rozpoczniemy bieg nadmorskich biegaczy, a skończymy go zanurzeniem w zimowych falach Bałtyku. Do czego wszystkich gorąco, gorąco, zimno zachęcam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Natomiast wszystkich Państwa, którzy będą na ogrodach, zapraszamy do biblioteki naszej, która też przygotowała dużo atrakcji. Pani Monika Dziedzic nam opowie w dwóch zdaniach, proszę bardzo.
Dzień dobry. Ja jestem bardzo dumna i cieszę się, że kolejny rok Biblioteka Miejska na Ogrodach włącza się we wspólne granie orkiestrowe. Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo atrakcji. Będziemy czekać na wszystkich od 12 do 20. Także proszę Państwa, jak już pobiegacie, wykąpiecie się i skoczycie ze spadochronem, to my na Was będziemy czekać. <laughs> Będziemy czekać, tak, z gorącą herbatą, z domowym ciastem i z wieloma atrakcjami. Będziemy śpiewać, tańczyć, słuchać płyt winylowych. Naprawdę warto być na ogrodach. Czekamy na Was od 12 do 20.
Super, dziękujemy bardzo. No i też wiele atrakcji będzie się odbywać tutaj, w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Robert Szpak nam opowie coś więcej.
Dzień dobry, tak jak pani prezydent powiedziała, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji jak zawsze na sportowo będzie kwestował z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Przede wszystkim bardzo dziękuję, że po raz kolejny możemy gościć u siebie na swoich obiektach sztab i całe serce tej szczytnej akcji. Jeżeli chodzi o nasze granie, jest to jak zawsze orkiestrowe granie Milenium i Przyjaciele, czyli przyjaciele głównie stowarzyszenia sportowe, które będą organizowały wspólnie z nami ten wspaniały dzień. <clears throat> I tak od rana tutaj w holu recepcyjnym będzie odbywał się już kiermasz uczniów zespołu szkół imienia Henryka Sienkiewicza. Nazywa się Roztańczony Sienkiewicz. Również pokaz tańca towarzyskiego grupy sportowej oczywiście Amber. Będziemy mieli na basenie maraton pływacki organizowany przez kluby nasze pływackie. Także jeszcze można popływać oczywiście. Po kąpieli zimnej w Bałtyku można przyjść na ciut cieplejszy basen Milenium.
Jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, turniej badmintona na sali rycerskiej będziemy również mieli bardzo ciekawą, od zeszłego roku już praktykowaną Stu Montanę szachową z Julią Antolak, czyli arcymistrzynią szachową. Będzie można przyjść i rozegrać partię. Julia będzie rozgrywała na kilkunastu stołach jednocześnie. Także myślę, że też ciekawe i dla samego zagrania, ale też żeby poobserwować, jak nasza arcymistrzyni sprawuje się właśnie w tym wspaniałym sporcie. Także myślę, że oferta jak zawsze jest bardzo bogata, przygotowana i zapraszamy do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Nie tylko od 15:30, kiedy już te serce będzie na hali Milenium, ale też również na nasze pozostałe obiekty, również na klatkach turniej piłki i mini piłki nożnej. Także myślę, że naprawdę mnóstwo pozytywnej energii właśnie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w niedzielę zapraszam.
Proszę Państwa, i za chwilę zaproszę Basię Bielę na koniec naszej konferencji, żeby opowiedziała o tym, co na Mariackiej, a tylko wspomnę jeszcze, zanim to zrobię, że również gra z nami Muzeum Bursztynu, gdzie będą warsztaty z tworzenia bursztynowej biżuterii i pamiątek w czasie finału oraz będą też rejsy kutrem Urtyp albo po basenie portowym, albo jak jeżeli pogoda pozwoli, to również będziemy wypływać w morze i tam też w porcie rybackim będzie poczęstunek rybackich specjałów. A teraz zaprosimy Basię Bielę, która jest na Mariacką, nas na pewno zaprosi, jest chyba najdłużej grającym elementem naszej orkiestry od wielu, wielu lat, więc zapraszamy. Od początku.
Aż strach się bać, nie. Od trzeciej edycji.
Zapraszam.
Dzień dobry. Tak, oczywiście. <laughs> Działamy od trzeciej Wielkiej Orkiestry, czyli stuknęła nam 30 w tym roku. No, zapraszamy na Mariacką w gronie pozytywnie zakręconych ludzi. Będzie fajna zabawa, będzie mnóstwo pyszności. Smalec mamy już przetopiony, także serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy.
Jeszcze o koncercie powiedz jeszcze.
O koncercie. No finał oczywiście gwiazdą wieczoru jest Maja Hyży. Od 19 do 20 będzie występować u nas tutaj na scenie na hali Milenium, a wcześniejsi artyści, lista jest już gotowa, zamknięta, więc zapraszamy na nasze profile społecznościowe WOŚP Kołobrzeg na Facebooku, WOŚP Kołobrzeg na Instagramie. Tam jest dokładna rozpiska, informacja o tym, kto będzie występował. A gwiazdą wieczoru Maja Hyży. Zapraszamy serdecznie.
Będzie się działo.
Będzie się działo, tak jest.